W tym materiale chcę Wam pokazać absolutne podstawy, które możecie bardzo, bardzo niskim kosztem wyćwiczyć w domu, patrząc na, na film i powtarzając to, co, co będę Wam pokazywał. Czego potrzebujecie? Wystarczą Wam najzwyklejsze, najtańsze, najprostsze nożyczki dostępne w jednej z, na pewno w jednej z sieci drogeryjnych są dostępne, tam bodajże niecałe dwie dychy kosztują. Nożyczki, tylko zwróćcie uwagę, żeby nożyczki miały podpórkę na palec. To jest dość istotne. Nie muszą mieć tak zwanego offsetu, o nożyczkach będziemy rozmawiali na, na szkoleniu. Ważne, żeby miało podpórkę na palec i żebyście mogli symulować cięcie. One raczej do cięcia profesjonalnego, one są do cięcia powiedzmy domowego, do profesjonalnego się nie nadają, ale świetnie nadają się do tego, żeby wyćwiczyć sobie ruchy, bo nie będziesz nimi niczego ciął, mogą Ci spaść na podłogę ile razy chcesz. Jak nożyczki fryzjerskie spadają na podłogę, to jest mega szansa na to, <laughs> że już nie będą pracowały albo będą przynajmniej wymagały naprawy. Natomiast Ty możesz sobie śmiało pozwolić na to, żeby Twoje nożyczki latały po całym domu i tak nie będziesz nimi ciął. Uwierz mi, jak przychodzisz, dostajesz podstawowe, ale jednak fryzjerskie, fryzjerskie nożyczki. Zaopatrz się również w grzebień. Nie za duży, nie za mały, średniej, z szerszymi zębami i gęstszymi. W sumie nie ma to aż takiego wielkiego znaczenia, dlatego że tymi, tym grzebieniem i tak nie będziesz póki co czesał włosów. Na szkoleniu będziesz miał, dostaniesz inny grzebień. Chodzi tylko o to, żeby skoordynować sobie pracę tych dwóch łapek. Ok. Przechodzimy do pierwszej rzeczy, czyli chwyt nożyczek. Nożyczki nakładamy na palec serdeczny, opieramy na palcu wskazującym, środkowym i ważne, palec, mały palec znajduje się na stabilizatorze, na podpórce i nożyczki trzymają się wyłącznie na tych palcach. Jak widzicie, kciuk mam swobodny. I pierwsza ważna rzecz, w ogóle sprawdźcie, co na to wasz nadgarstek i czy umiecie tak zrobić ósemki. Bo to nie jest takie oczywiste. Okej. Jak nie umiemy, to róbmy na razie góra-dół i na boki. Okay. Rozciąganie i ćwiczenie mobilności nadgarstka jest ważne, jeśli nie chcecie dorobić się jakiejś choroby zawodowej. Ok, a teraz weźcie tylko trochę do środka kciuk Kciuk lekko opiera się o pierścień i nim porusza. Widzicie? W taki sposób. A teraz pilnujemy tego, żeby te palce były w miejscu i ramię nożyczek też było w miejscu. Na początku podeprzyjcie sobie na przykład palcem, jeżeli nie potraficie ujarzmić waszych palców prawej ręki. Oczywiście, jeżeli lewą ręką to robicie, to musicie odbić symetrycznie i poćwiczcie pełny wysuw na dziewięćdziesiąt stopni. Oczywiście tak nie będziemy tego używać w strzyżeniu, ale żeby rozciągnąć sobie kciuk, spróbujcie i domykamy do końca. Do końca i do końca. dziewięćdziesiąt i zero. Otwieramy, zamykamy. Teraz coraz szybciej, mniejszy kąt i do kąta czterdzieści pięć stopni, otwieranie, zamykanie szybkimi ruchami. Przez kilka minut dziennie podćwiczcie tak waszą rękę. Najlepiej w małych ilościach czasu, im częściej, tym lepiej. Nie doprowadzajcie do przeciążenia waszej ręki, bo leczenie kontuzji spowodowanej ambicjami nie jest mądre ani fajne. Ok. A teraz obracamy rękę w pozycji, obracamy nożyczki do pozycji poziomej i zachowując prosty nadgarstek, proste ramię, wykonujemy dokładnie to samo w taki sposób. Na jednym poziomie. Ok. Wracamy do pozycji wyjściowej. Obracamy nożyczki do siebie i kciuk przekładamy z drugiej strony. I tniemy znowu. Palcem środkowym, być może nie będziecie dosięgać, to zależy od tego, jakie macie palce i nożyczki. Ja nie dosięgam, mam krótkie palce. Wystarczy Wam palec środkowy, żeby ciąć w drugiej pozycji, również w pozycji takiej.
Teraz będziemy chować nożyczki. Opuszczamy mały palec i palcem wskazującym obracamy nożyczki na rękę, chowając pierścień, którym posługujemy się kciukiem, pierścień z kciuka, między mały palec a serdeczny i kierując ostrze nożyczek poza naszą dłoń. Nie róbcie tego w taki sposób, bo widzicie, gdzie jest blisko ostrze, a w tym chwycie chodzi o to, żeby nie spowodować nieszczęśliwego wypadku, nie uszkodzić siebie i klienta i przy okazji posługiwać się jeszcze teraz tema, tymi trzema palcami, obracając grzebień w jedną stronę i w drugą stronę. Staramy się nie machać ręką, tylko utrzymywać jedną pozycję i wykonywać tylko te ruchy, które są naprawdę potrzebne. Gdzie tutaj nic się innego nie dzieje. Ok. Na koniec
Co?
możemy wziąć grzebień.
Ja mam ze względu na to, że żona to ma cała popołudnie przez trzy tygodnie.
Kładziemy grzebień, yy, kładziemy nożyczki na grzebieniu i będziemy robili tak zwaną klepankę do góry. I teraz jak po kolei to robimy?
Ale jak nie ma, to wejdziemy.
Przykładamy nożyczki, otwieramy, zamykamy, otwieramy, zamykamy, otwieramy, zamykamy i powoli lewa ręka przesuwa grzebień do góry, a prawa za nią nadąża. Tak? Zamykamy nożyczki,
Poprawię się następnym razem.
obracamy, odsuwamy nożyczki od grzebienia, sczesujemy, obracamy nożyczki i zaczynamy od początku.
Obiecuję. Kurde.
I do góry. Pamiętajcie, że ruch nożyczek musi być szybszy niż ruch grzebienia.
Ja.
Róbcie to e, najlepiej z użyciem futryny lub innego miejsca. Zaraz Wam pokażę dlaczego. Lub innego miejsca, gdzie zresztą nazywa się to klepanie futryny, gdzie będziecie mogli na wąskim, wąskiej przestrzeni przyłożyć nożyczki i grzebień, a tu będziecie mieli przestrzeń dla waszych dłoni. Jeżeli podejdziecie do ściany, nie będzie tego efektu, bo dłonie wam na to nie pozwolą, żeby oprzeć o ścianę w poprawnej pozycji nożyczki i grzebień.
Musicie znaleźć coś wąskiego, jakąś kolumienkę, filar e, wąski, albo właśnie najczęściej jest to futryna, gdzie podchodzimy do niej i pracujemy w jednej płaszczyźnie, bo to jest najważniejsze.
E, Tomek, dziewiętnasta piętnaście, dwudziesta
Nasze ręce będą zawsze nas ściągały domyślnie, żeby robić ruchy po łuku. Zawsze będziemy przez stawy prowadzeni, żeby robić ruch po łuku i musimy się nauczyć kontrolować ten ruch w linii prostej, po prostej płaszczyźnie.
Słucham?
Ok, to tyle jeśli chodzi o nożyczki. Szybkie podsumowanie jeszcze raz. Chwytamy nożyczki, palec serdeczny, mały palec odgrywa bardzo ważną rolę podpórka na palec i staramy się robić ósemki. Wkładamy tylko delikatnie kciuk do środka, wysuw do góry i na dół. Nie ruszamy palcami na górze i w każdej pozycji,
A to Cibul cały czas tam wali?
pozycji poziomej i pionowej, posługujemy się nożyczkami.
Będzie kogoś bierze ze sobą. Bo tych takich starych klasyków sporo, nie?
Zachowując prosty nadgarstek, nie forsując go w żadną ze stron. Teraz obracamy pożyczki, nożyczki do siebie i od tej strony wkładamy kciuk.
Fajnie. To jest dziwne.
Cały czas nie forsujemy nadgarstka w żadną ze stron.
Ja?
Chowamy nożyczki, odsuwając mały palec i wskazującym palcem zarzucając na środek dłoni. Pierścień pomiędzy małym palcem a serdecznym, nożyczki wyprowadzone poza dłoń. Przywołujemy nożyczki, odginając palec i wykorzystując spadek nożyczek naturalny, podkręcamy go naszym nadgarstkiem do góry, chwytamy. Możemy też wykonać obrót do przodu, jest prostszy. No i w pewnym momencie już będziecie mogli sobie kręcić nożyczkami, jak tam chcecie. Chowamy nożyczki. Grzebień bierzemy w trzy palce i obracamy grzebieniem w jedną i w drugą stronę.
Mhm. No i chuj?
Przykładamy nożyczki do grzebienia i prowadzimy do góry po jednej płaszczyźnie. Zatrzymujemy nożyczki, obracamy, odsuwamy nożyczki od grzebienia, sczesujemy w dół, obracamy nożyczki i powtarzamy czynność. Ważne, żebyście to robili powoli, spokojnie, dokładnie. Prędkość przyjdzie z czasem. Jeśli chcesz poćwiczyć też golenie, dobrze by było, gdybyś zaopatrzył się w szawetkę, czyli brzytwę na wymienne ostrza.
Pokażę Ci, w jaki sposób, co, takie kompletne podstawy, jak się goli, jak się posługuje taką brzytwą, żebyś mógł już nabrać jakiegoś ruchu, jakiejś pewności i bez strachu, bez stresu ogolić mi pierwszego dnia głowę. Popatrzcie teraz, jak posługujemy się brzytwą na wymienne ostrza, znaczy niezależnie od tego, czy na wymienne, czy nie na wymienne. Chwytamy w takiej pozycji, gdzie otwarcie będzie skierowane w lewą stronę, jeśli jesteśmy praworęczni. Otwieramy szeroko na dwieście siedemdziesiąt stopni
Popatrzę sobie.
i kładziemy na ręce w taki sposób, żeby okładziny <clears throat> znajdowały się pomiędzy małym palcem a serdecznym, a kciuk razem z trzema palca, razem z dwoma palcami wskazującym i środkowym kontrolowały kąt brzytwy. Obracamy rękę i golimy nadgarstkiem, schodząc w dół. Obracamy brzytwę do góry w takiej pozycji, gdzie możemy położyć ją na kciuku. Chwytam ją w taki sposób i golę nadgarstkiem do góry. Podczas przygotowywania się możecie ogolić sobie albo komuś nogi, balon, e, cokolwiek ogolić, <laughs> byle był tego ktoś świadomy. Jeżeli będziecie to robić, pamiętajcie, że brzytwa, golenie odbywa się pod jakimś kątem. To jest jeden z parametrów, na który zwracamy uwagę na szkoleniu. Pamiętajcie, że kąt brzytwy taki powiedzmy domyślny, najbardziej popularny to jest między trzydzieści a czterdzieści pięć stopni. W taki sposób, jeszcze raz pokażę, w taki sposób golimy. Jeżeli zaczynacie, zaczynajcie powoli, ostrożnie, delikatnie, ćwicząc płynne ściąganie produktu, mydła, żelu z przedmiotu lub z czegoś, co będziecie golić.